Jako że ostatni film cieszył się dużą popularnością, postanowiłem, że wlecimy z kolejnym odcinkiem, w którym pokażę wam pięć największych wpadek Lorda na filmach, w których miał przyjemność wystąpić. Wszystkie linki i źródła macie w opisie i na filmie, a jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie mój kanał. Być może wy także dostrzegliście jakieś wpadki tego typu. Zacznijmy od wpadki, która pojawiła się na jednym z ostatnich filmów naszego Lorda. Marek zdejmuje swoje buty i jest to bardzo ważny element. Musicie dobrze się przyjrzeć. Zdążyliście? No to jedziemy dalej. Kamerzysta został zamknięty w toalecie, a po wyjściu i zobaczeniu Marka w łóżku został wygoniony przez niego z mieszkania. Kruszwil wyrzucił mu na klatkę buty i kazał jak najszybciej się wynosić. Tyle tylko, że przecież Marek wyrzucił swoje buty, a kamerzysta prawdopodobnie swoich w ogóle nie ściągał. Kolejna wpadka miała miejsce w filmie, gdzie nasz lord miał spędzić noc u psychofanki. Dokładnie w ósmej minucie i trzydziestej sekundzie psychofanka postanowiła zdjąć mu kurtkę. O kurczę, czyżby to była metka? Nie, to nie może być metka, a w dodatku metka z przeceną? Niemożliwe, nasz lord nie zrobiłby nam tego. Dobra, trzecia wpadka. Będzie to wpadka co prawda nie na kanale Lorda, a na kanale założonym przez Gimpera o nazwie Lekko Nie Będzie. Myślę, że wielu z was widziało ten odcinek, ale czy zauważyliście, że Lord ma założoną odwrotnie opaskę? Wielu z was może pomyśli, że to wpadka. Ja z kolei myślę, że Marek po prostu wytycza nowe trendy. Na kanale kamerzysty Kruszwil wziął udział w odcinku, podczas którego wylewali różne substancje na olejnika. Czasem Marek musiał podejść do kamery, ponieważ odcinek nagrywany był w slow motion. Moją uwagę przykuł ten statyw, dlatego że posiadam identyczny. Jego koszt to około osiem dyszek, a to mało prestiżowa kwota. Teraz tak sobie w sumie myślę, że Kruszwil chyba nie mógłby kupić tak taniego statywu. Tego na filmie nie widać, ale moim zdaniem musi on mieć pozłacane nogi. A wy co o tym myślicie? Czy Marek kupiłby tak tani statyw? Dobra, ostatnią wpadką jest wpadka, którą wyłapałem po publikacji ostatniego filmu z wpadkami Lorda. Prezentowałem tam gafę z banknotami jednodolarowymi, które wiesza na choince. Niemniej, czy zauważyliście te mało prestiżowe spinacze, które posłużyły do ich przypięcia? Dajcie znać w komentarzach, czy wy też takie macie u siebie w domu. Ci właśnie, którzy takich używają, od dziś mogą czuć się jak Lord. To by było na tyle w tym odcinku. Zerknijcie jeszcze na ostatni odcinek wpadkami na filmach Lorda. Powinien wam się pojawić gdzieś tutaj, na środku ekranu. Tak o. No i pamiętajcie, traktujcie te filmy z pewną dozą